Babcia mojego męża przyniosła do naszego domu pergamin z drzewem genealogicznym. Już wpisali imię dla naszej córki, choć ona jeszcze się nie urodziła. Nazywam się Natalia i tego dnia postanowiłam. Moja córka nie będzie gałęzią cudzej historii. Będzie własnym początkiem i jej imię zmieni wszystko. Cześć, drogi widzu. Dziękujemy, że jesteś tutaj. Daj lajka, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej historii i z jakiego miasta nas oglądasz. A teraz kontynuujmy historię. Kiedy dowiedziałam się, że noszę pod sercem dziewczynkę, nie poczułam radości. Poczułam ciężar. Jakby serce, które biło we mnie, już wtedy szeptało: chroń mnie. Nie tylko przed światem, ale przed tym, co niewidoczne. Bo z rodziną mojego męża nic nie było proste. W Wadowicach nazwisko nie jest tylko nazwiskiem. To drzewo. A każde drzewo ma swoje korzenie. Niektóre wrastają głęboko. Za głęboko. Dwa dni po wizycie u ginekologa zjawiła się jego babcia, Antonina. Zawsze pachniała starym mydłem i lawendą. W dłoniach trzymała kopertę z grubego papieru, jakby niosła coś świętego. Bez słowa podała mi ją, siadając na brzeżku naszego kanapy. Otworzyłam ostrożnie. W środku był pergamin, ręcznie rysowany, misterny, złocony na brzegach. Drzewo kobiecości, powiedziała. Na gałęziach imiona. Zofia, Halina, Jadwiga, Stanisława. Wszystkie żeńskie linie ich rodu. Na samym dole one puste miejsce, ale nie do końca puste. Delikatny ołówek zaznaczył imię, jeszcze niewyraźne, ale już gotowe do wypełnienia. Zofia. Tu córka będzie kontynuować dziedzictwo. Zofia, tak jak prababcia. Ton babci był miękki, ale spojrzenie lodowate. Jakby to nie była propozycja, lecz wyrok. Mój mąż milczał. Patrzył w okno, jakby szukał tam odpowiedzi. Wiedziałam, że on też dorastał w cieniu tego drzewa. Wiedziałam, że nie miał odwagi go ściąć. Przez dwa dni nie rozmawialiśmy o tym. Unikał tematu. Ja próbowałam połknąć gulę w gardle. Ale potem przyszedł niedzielny obiad u teściów. Wszystko było dokładnie tak jak zawsze. Porcelana, ćwikła, wieprzowina, barszcz. I wtedy Antonina odezwała się z tym swoim niecierpiącym sprzeciwu tonem. Już zamówiłam haft na śliniaku do chrztu. Imię Zofia wygląda pięknie w złocie. Wtedy coś we mnie pękło. Nie krzyczałam, ale czułam, jak w całym ciele rośnie ogień. Uniosłam kieliszek z kompotem i powiedziałam: dziękuję za drzewo. Ma głębokie korzenie, ale nasza córka nie jest starym pędem. Jest nowym ziarnem i będzie nazywać się Mila. W pokoju zapadła cisza tak głęboka, że słyszałam bicie własnego serca. Antonina zmrużyła oczy. Jej palce zacisnęły się na serwecie. Usta rozchyliły się, by odpowiedzieć, i wtedy wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Odezwał się pradziadek, człowiek, który od lat milczał przy stole. Jego głos był chropowaty, ale łagodny. Mila, powtórzył.
Tak miała na imię moja najmłodsza siostra. Jedyna, która odważyła się opuścić dom w wieku siedemnastu lat. Żyła tak, jak chciała, pisała piękne listy i była szczęśliwa. Zamarliśmy. Babcia zbladła. Teściowa spuściła wzrok. Mój mąż ścisnął moją dłoń. Kilka dni później przyszedł list. Bez nadawcy. W środku śliniaczek do chrztu. Z haftem. Złotą nicią. Dla Mili. Niech jej imię będzie lekkie jak wiatr i silne jak jej matka. I wtedy zrozumiałam. Prawdziwa zmiana nie krzyczy. Prawdziwa zmiana dzieje się, kiedy siedzisz przy stole pełnym duchów i mówisz: wybieram własne życie. Z pozoru wszystko wróciło do normy. Nikt nie mówił już o imieniu. Nikt nie wspominał drzewa, śliniaka ani babki Antoniny. Ale cisza, która zapadła po tym obiedzie, miała nowy smak. Gorzki, jak niedopieczony chleb. Każdy gest, każde spojrzenie miało teraz warstwę, której wcześniej nie dostrzegałam. W kuchni, podczas wizyt, teściowa zaczęła odkładać dla mnie inne talerze. Dla ciebie bez maku, mówiła, choć wiedziała, że lubię mak. W salonie, gdy tylko poruszałam się zbyt gwałtownie, szeptano: ciąża to nie czas na emocje. Zmienili taktykę. Zamiast otwartego oporu pojawiło się coś bardziej lepkiego. Kontrola podszyta troską. Ale nie tylko oni się zmienili. Ja też. Coś we mnie zaczęło rosnąć. Nie chodziło już tylko o Milę. Chodziło o mnie. O każdą kobietę z tamtego pergaminu, która może nigdy nie powiedziała nie. O wszystkie chwile, gdy milczałam, bo wypadało, bo nie chciałam robić sceny, bo bałam się, że zostanę sama przeciw wszystkim. Zaczęłam chodzić na długie spacery po okolicznych wzgórzach, tam, gdzie drzewa były dzikie, a nie wpisane w schematy. Mila poruszała się we mnie coraz wyraźniej, jakby z każdym krokiem mówiła: jestem tu, nie przestawaj. To było dziwne uczucie, jakbyśmy szły razem, choć przecież jeszcze się nie znałyśmy. Któregoś dnia, tuż przed zmierzchem, spotkałam na szlaku starą kobietę. Siedziała na pniu i dziergała coś z czerwonej włóczki. Gdy przechodziłam obok, spojrzała mi prosto w oczy. Jesteś tą, co się sprzeciwiła, powiedziała. Dobrze zrobiłaś, ale teraz będą cicho. Cichość też rani. Zatrzymałam się. Skąd pani wie? Uśmiechnęła się tajemniczo, bo sama kiedyś milczałam, zanim nauczyłam się mówić po swojemu. A potem nikt już mnie nie rozpoznał. Odeszłam w ciszy. Jej słowa wbiły się we mnie jak igły. Tej nocy nie mogłam spać. Mój mąż oddychał spokojnie obok, ale ja patrzyłam w sufit, próbując zrozumieć, gdzie właściwie jestem. Czy to nadal moje życie? Czy może tylko odgrywam w nim rolę, która nigdy nie była dla mnie? Następnego dnia poszłam na strych domu teściów. Wiedziałam, że Antonina trzyma tam stare albumy i dokumenty rodzinne.
Nikt mnie nie zauważył. Schody skrzypiały, ale nie zawahałam się. Strych pachniał kurzem i przeszłością. Otworzyłam pierwsze pudełko. Zdjęcia, czarno-białe, kobiety w fartuchach, z surowym wzrokiem. Przewracałam kolejne strony i wtedy natknęłam się na list. Nie miał koperty. Był złożony na pół. Pismo delikatne, kobiece. I podpis. Mila, Antonino, wiem, że się nie zgadzasz, ale ja muszę. Nie urodziłam się po to, by spełniać cudze oczekiwania. Chcę tańczyć. Chcę kochać, kogo wybiorę. Nie wrócę, ale nie przestanę was kochać. Serce zabiło mi szybciej. To była ta sama Mila, o której wspomniał pradziadek? Ta, która zniknęła z życia rodziny, by żyć po swojemu? Poczułam, jakby czas się zwinął, jakby dwie historie właśnie się zetknęły. Zabrałam list. Wiedziałam, że nie powinnam, ale musiałam go mieć przy sobie. Jak talizman. Jak dowód, że to, co czuję, nie jest szaleństwem. Że nie jestem sama. Wróciłam do domu późno. Mój mąż siedział w kuchni, pił herbatę. Spojrzał na mnie zaniepokojony. Wszystko w porządku? Podałam mu list bez słowa. Czytał go długo. Potem tylko powiedział: nigdy mi o niej nie mówili. Zawsze była tą, co zdradziła. Usiedliśmy razem w ciszy. Ale ta cisza już nie raniła. Była pełna znaczenia. Nazajutrz Antonina przyszła bez zapowiedzi. Przyniosła słoik ogórków i spojrzenie, które miało ciąć. Usiadła naprzeciwko mnie, w milczeniu. Na stole leżał list. Nie zdążyłam go schować. Spojrzała na niego, potem na mnie. W jej oczach pojawiło się coś, czego wcześniej nie widziałam. Strach? Żal? Trudno powiedzieć. Znalazłaś ją, powiedziała cicho. Nie szukałam. Sama mnie znalazła, odpowiedziałam. Nie powiedziała już nic więcej. Wstała i wyszła. Ale gdy zamykałam drzwi, zobaczyłam, że na jej twarzy pojawił się cień uśmiechu. Maleńki, ale prawdziwy. Tamtego wieczoru pierwszy raz od dawna poczułam, że coś się przesunęło, że pęknięcie w fundamencie tej rodziny może stać się miejscem, przez które wpada światło. Od dnia, w którym pokazałam list mojemu mężowi, coś między nami się przesunęło. Jakbyśmy nagle zobaczyli siebie wyraźniej. Bez filtrów, bez scenariuszy, które pisali dla nas inni. Ale gdy relacja z nim się oczyszczała, to, co działo się wokół, zaczynało gęstnieć. Rodzina zamilkła. Dosłownie. Żadnych telefonów, żadnych zaproszeń na niedzielne obiady. Teściowa, która dotąd dzwoniła co dwa dni, nagle zniknęła. Jakby wszyscy postanowili, że jeśli nie idziemy ich drogą, nie jesteśmy już częścią mapy. Na początku ulga, spokój. Żadnych pasywnych komentarzy, żadnych wymuszonych uśmiechów. Ale potem pojawiła się pustka i pytania, których nie umiałam zagłuszyć. Czy Mila zapłaci za moje decyzje? Czy brak tej rozszerzonej rodziny nie zostawi śladów na jej dzieciństwie? Czy cena odwagi nie okaże się zbyt wysoka? Zaczęłam zapisywać te myśli w zeszycie.
Każdej nocy, kiedy Mila kopała mnie z wnętrza, jakby próbowała powiedzieć: nie przestawaj, ja odpowiadałam jej słowami. Pisałam o lęku, o nadziei, o korzeniach i o odcinaniu ich nożem własnej woli. Któregoś dnia w sklepie spotkałam kuzynkę mojego męża, Agnieszkę. Stała przy dziale z pieluchami, a gdy mnie zobaczyła, jej twarz zamarła. A jednak jeszcze jesteś w mieście, rzuciła chłodno, bez przywitania. Dlaczego miałabym zniknąć? Wzruszyła ramionami. Babcia mówiła, że się nie dogadujecie, że lepiej byłoby, gdybyś wróciła do swoich. Bo nasza rodzina potrzebuje kobiet, które rozumieją, co to znaczy szacunek do przeszłości. Nie odpowiedziałam. Wystarczyło spojrzenie. Ale to spotkanie pozostawiło we mnie ślad. Poczułam, jak łatwo jest wypisać kogoś z historii. Jednym zdaniem, jedną decyzją. Wieczorem przy kolacji powiedziałam o tym mężowi. Siedział długo w ciszy, a potem powiedział: zawsze myślałem, że jestem częścią czegoś silnego. Teraz widzę, że to siła, która opiera się na strachu. Milczałam, bo dokładnie to samo czułam. Zbliżał się termin porodu. Torby spakowane, łóżeczko złożone, imię wypowiadane szeptem jak zaklęcie. Mila. Każdego dnia powtarzałam je głośniej, aż stało się częścią powietrza, którym oddychałam. I wtedy przyszło zaproszenie. Oficjalne. Na papierze z wytłaczanym herbem rodzinnym. Antonina zapraszała na pożegnanie starego roku i powitanie nowego życia. Dopisek ręką. Będziesz wtedy w ósmym miesiącu. To ważne spotkanie. Dla ciebie. Dla niej. I poczułam, jak żołądek mi się ścisnął. Próbowałam rozczytać między wierszami. To zaproszenie. Czy było próbą pojednania? A może ostatnią próbą kontroli? Mój mąż spojrzał na mnie z wahaniem. Nie musimy iść, powiedział. Ale wiedziałam, że musimy. Czasem, żeby naprawdę się wyzwolić, trzeba wrócić tam, gdzie wszystko się zaczęło. Sylwestrowy wieczór był mroźny. Mróz osiadał na oknach jak biała mgła. W domu Antoniny było ciepło. Pachniało zupą grzybową i starymi wspomnieniami. Gości było mniej niż zwykle. Rodzina siedziała w półokręgu, jakby czekali na coś więcej niż tylko północ. Antonina wstała. W rękach trzymała skrzynkę. Stare drewno, wypolerowane. Postawiła ją na środku stołu. To jest coś, czego nie widzieliście, powiedziała. Coś, co zostawiła po sobie Mila. Tamta Mila. Otworzyła wieko. W środku zeszyty, zdjęcia, bilety z teatrów, notatki, fragmenty listów. Wszystko opisane drobnym pismem. Życie, którego nikt tu nigdy nie opowiedział. Życie odważne, inne, niewymazane. Przez lata nazywałam ją zdrajczynią, bo odeszła. Ale dziś widzę, że może to ja zdradziłam ją, bo nie miałam odwagi być sobą, powiedziała cicho. Potem spojrzała na mnie. Jeśli twoja Mila ma odziedziczyć coś po naszej rodzinie, Niech to będzie prawda. Niech to będzie wolność. Nie wiedziałam, co powiedzieć. W gardle miałam ogień i lód jednocześnie, ale wiedziałam jedno. Już nigdy nie będę się wstydzić tego, co czuję, nawet jeśli będę musiała milczeć w tłumie. Tego wieczoru o północy nie było fajerwerków. Było tylko jedno ciche dość wypowiedziane w moim wnętrzu i bicie serca Mili. Mocne, rytmiczne, jak bęben nowego początku. Zaraz po nowym roku wszystko przyspieszyło. Dni zaczęły się zlewać w jedno. Ciało coraz bardziej ciążyło, brzuch twardniał jak kamień, a noce stały się labiryntem myśli, z którego nie umiałam wyjść. Mila ruszała się we mnie niespokojnie, jakby wyczuwała, że coś się zbliża. Coś, czego jeszcze nie widziałam, ale co już czułam pod skórą. Zaczęłam mieć sny. Zawsze ten sam obraz. Stary dom na wzgórzu, drzwi uchylone, a za nimi dziewczynka w białej sukience odwrócona plecami. Wołałam ją, ale ona nie reagowała. Znikała w ciemności, zostawiając echo mojego głosu. Rano budziłam się spocona, z uczuciem, że coś zgubiłam, albo że coś mnie zgubiło. Pewnego dnia, przeglądając pudełko z rzeczami dziecięcymi, natknęłam się na małą szkatułkę. Nie pamiętałam, żebym ją wcześniej widziała. W środku znajdowały się dwa pierścionki. Jeden złoty, delikatny, drugi czarny, z kamieniem przypominającym onyks. Oba miały wygrawerowane litery M i A. Zapytałam męża, skąd się wzięły. Spojrzał na nie, jakby pierwszy raz je widział. To rzeczy mojej babci, powiedział w końcu. Mówiła, że należały do jej siostry, ale nigdy nie mówiła jej imienia. Zadrżałam. Litera M. Mila, a ten drugi? A? Antonina? Zaczęłam łączyć fakty jak nitki w zbyt napiętym materiale. Czy możliwe, że te pierścionki należały do nich obu? Czy możliwe, że kiedyś były blisko, a potem coś je rozdzieliło? Przecież Antonina nigdy nie wspominała o siostrze. Zawsze mówiła o tamtej, co odeszła z pogardą. Ale może to nie była siostra jej męża. Może to była jej siostra. Myśl uderzyła mnie z siłą, której nie byłam gotowa udźwignąć. Jeśli to prawda. Cała ta opowieść o zdradzie i hańbie nabierała zupełnie innego znaczenia. I nagle zrozumiałam, dlaczego Antonina zamilkła po ostatnim spotkaniu. Dlaczego spojrzała na mnie wtedy z bólem, nie z wrogością. Wieczorem poszłam do niej. Sama, bez zapowiedzi. Zapukałam trzy razy. Drzwi otworzyła bez słowa. Miała na sobie szary sweter i spojrzenie, którego nie znałam. Znalazłam coś, powiedziałam tylko i podałam szkatułkę. Wzięła ją drżącymi rękoma. Patrzyła długo, jakby dotykała wspomnienia, które przez lata trzymała pod zamkiem. Potem przysiadła i wskazała krzesło naprzeciwko siebie. To nie była moja siostra, powiedziała w końcu. To była moja córka. Zamarłam. Mila była moją pierwszą. Urodziłam ją mając siedemnaście lat, w tajemnicy. Nikt o niej nie wiedział poza moją matką, która kazała mi oddać ją do klasztoru.
Powiedziała, że zniszczyłabym rodzinę. Mój oddech stał się płytki. Serce waliło jak młot. Posyłałam jej listy. Ukradkiem. Ona pisała do mnie, ale nigdy nie pozwolili nam się spotkać. Gdy miała osiemnaście lat, uciekła. I od tamtej pory zniknęła. Antonina zamknęła oczy. Gdy pradziadek powiedział jej imię podczas tamtego obiadu, poczułam, że to znak, że może życie daje mi drugą szansę, że twoja Mila będzie moim odkupieniem. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Cisza, która zapadła, nie była już ciężka. Była jak okład na ranę. Nie leczyła od razu, ale przynosiła ulgę. Dziękuję, że przyszłaś, powiedziała cicho. Wróciłam do domu z głową pełną myśli. Mój mąż siedział przy biurku. Z jego miny wyczytałam napięcie. Gdzie byłaś? U twojej babci. Spojrzał na mnie zaskoczony. I? Usiadłam naprzeciwko niego. Twoja ciotka Mila. To nie była ciotka. To była jej córka. Pierwsza. Oddana. Zapomniana. Ale nigdy nie przestała pisać. W jego oczach pojawiło się coś, czego się nie spodziewałam. Łzy. Ciche, niekontrolowane. Całe życie żyłem w historii, która była tylko połową prawdy. Wyszeptał. Objęliśmy się bez słów. Mila poruszyła się we mnie tak mocno, że aż krzyknęłam. Może ona już wie, powiedziałam, śmiejąc się przez łzy. Tej nocy zasnęłam bez snów. Po raz pierwszy od tygodni. Obudził mnie dopiero ból. Silny, rwący jak fala. Spojrzałam na zegarek. Trzecia trzydzieści pięć. To czas, powiedziałam do męża, który już stał obok mnie z kluczykami w ręku. Byłam gotowa. Droga do szpitala była jak senny film. Zamglone szyby, opustoszałe ulice, światła latarni rozmazane w deszczu. Ból pulsował rytmicznie, ale nie wpadałam w panikę. Trzymałam się jednej myśli. Mila nadchodzi. Nie wbrew światu, lecz przez niego. Jakby każda historia, którą poznałam, każdy cień, który mnie otaczał, prowadził właśnie do tego momentu. Na izbie przyjęć przyjęto mnie niemal bez słowa. Ruch był znikomy. Tylko jedna położna, śpiący lekarz i echo kroków na zimnej podłodze. Podłączono mnie do aparatury, ale nikt nie spojrzał mi w oczy. Jakby to, co się działo, było rutyną. Dla nich może. Dla mnie początek końca i początek początku. Mąż siedział obok, blady, ale cichy i skupiony. W dłoniach ściskał zeszyt z notatkami imion, planem porodu, telefonami. Nagle był cały światem, jedynym stałym punktem, który trzymał mnie przy powierzchni. Ból narastał. Z każdą falą oddech stawał się krótszy, a ciało cięższe. W pewnym momencie zaczęłam wątpić. Czy dam radę? Czy starczy mi sił? Wtedy przypomniałam sobie Milę, tę pierwszą, tę, która zniknęła, ale zostawiła ślady, tę, której imię miała teraz nosić moja córka. I jakby w odpowiedzi, wśród skurczów, poczułam ruch, silny, zdecydowany. Jakby ona mówiła, jestem gotowa. Poród trwał nieco ponad trzy godziny. Krótko, ale intensywnie. O czwartej piętnaście, przy pierwszym brzasku, świat się zatrzymał. Gratulacje, Dziewczynka, zdrowa, silna, powiedziała położna bez emocji. Położyli ją na mojej piersi. Była ciepła, śliska, głośna, a jednocześnie cicha, bo wszystko inne przestało istnieć. Słyszałam tylko jej oddech i bicie jej serca, zsynchronizowane z moim. Mila, wyszeptałam. Witaj. Mój mąż objął nas obie, bez słów. W jego oczach było wszystko. Zachwyt, ulga, duma i coś jeszcze. Zrozumienie. Jakby ten moment zamknął coś, co w nim czekało na zakończenie od lat. Tego ranka, leżąc w szpitalnym łóżku z Milą przy piersi, zobaczyłam przez okno słońce. Nie śnieg, nie deszcz, światło. I wtedy przyszło coś, czego się nie spodziewałam. Do sali weszła pielęgniarka z kopertą. Ktoś to zostawił w recepcji. Dla pani. Spojrzałam na nią zaskoczona. Nikt nie wiedział, gdzie dokładnie rodzę. Tylko najbliżsi. Rozcięłam kopertę drżącymi palcami. W środku znajdował się list. Pismo było znajome. Proste, pewne, wyważone. Miała na imię Mila, bo była nadzieją, którą odebrano. Twoja Mila nosi to imię z wyboru, nie z bólu. To różnica, której nie rozumiałam. Dziękuję, że nauczyłaś mnie od nowa, czym jest kobiecość. Nie dziedzictwo, nie obowiązek, ale siła wyboru. Bądź dla niej światłem i pozwól jej być sobą, nawet jeśli kiedyś zechce odejść. Antonina. Nie potrafiłam powstrzymać łez. W dłoniach trzymałam noworodka, a w sercu odwieczne ciężary, które właśnie się rozpuszczały. Jednym listem, jednym zdaniem. Pękła ostatnia skorupa. Wróciliśmy do domu kilka dni później. Wszystko wydawało się inne. Drzwi, które wcześniej skrzypiały z niechęcią, teraz otwierały się bez oporu. Światło w kuchni było cieplejsze. Nawet zegar tykał jakby ciszej. Antonina przysłała kosz. Bez zapowiedzi, bez kartki. W środku kaszka gryczana, słoik konfitur, pieluszki i dwie bransoletki. Jedna z napisem M, druga z napisem A. Tymi samymi literami, które wcześniej widziałam na pierścionkach. Przymierzyłam je Milce i sobie. Pasowały. Nie jak symbole więzów, ale jak przysięga, że nie będziemy się już wypierać siebie nawzajem. Wieczorami opowiadałam Mili historię o kobietach, które milczały, o tych, które odeszły i o tych, które wróciły, bo to wszystko jest częścią nas, ale nie musi nas definiować. Któregoś wieczoru mój mąż przyniósł stary album. Przeglądaliśmy go razem, szukając śladów, może ukrytych, może ledwo widocznych. I wtedy znalazłam zdjęcie. Czarno-białe, zgięte w rogu. Młoda kobieta, z włosami związanymi w warkocz. W ręku trzymała książkę, a w oczach miała ogień. To ona, powiedział. Mila, ta pierwsza. Wzięłam zdjęcie i wsunęłam je między kartki zeszytu, w którym pisałam listy do córki. Nie po to, by trzymać przeszłość przy życiu, ale by pokazać jej, że każde imię ma historię i że każdy może napisać swoją własną.
Tego wieczoru, zanim zgasiłam światło, spojrzałam na Milę. Spała spokojnie, z ustami lekko uchylonymi, dłonią zaciśniętą w pięść. Dziękuję, że przyszłaś, wyszeptałam. Dzięki tobie przypomniałam sobie, kim jestem. Mijały tygodnie od powrotu ze szpitala. Dom, który wcześniej był areną milczenia i napięcia, zaczął powoli odzyskiwać swoje barwy. Mila rosła szybko, a jej obecność niosła ze sobą coś, co trudno było opisać słowami, jakby rozświetlała mrok, który od lat panował w naszych rodzinnych relacjach. Antonina odwiedzała nas coraz częściej, już nie z chłodnym dystansem, lecz z delikatnością, która zaskakiwała mnie za każdym razem. Przynosiła własnoręcznie przygotowane przetwory, siadała przy stole i słuchała opowieści o Milce, jakby chciała nadrobić stracony czas. Pewnego popołudnia, gdy Mila spała, usiadłyśmy razem przy herbacie. Antonina spojrzała na mnie z głębokim smutkiem. Wiesz, zaczęła, przez lata żyłam w cieniu tej rodziny, ale też własnych błędów. Nie chciałam, by moje córki nosiły ciężar mojej przeszłości. Dlatego byłaś dla mnie zagrożeniem i nadzieją jednocześnie. Spojrzałam na nią uważnie, bo prawda zawsze bywa zagrożeniem. Uśmiechnęła się smutno. Tak, ale dziś widzę, że to prawda nas uwalnia. Nie tradycje, nie dziedzictwo. To, że możemy wybrać własną drogę. Wtedy do pokoju weszła Mila. Miała na sobie sukienkę z haftem, małe kwiatki i liście, które sama wybrałam. Podbiegła do nas i usiadła na kolanach Antoniny. Babciu? Zapytała niepewnie. Antonina spojrzała na nią z rozczuleniem. Tak, kochanie. Babcia. Wtedy poczułam, jak znikają wszelkie bariery, jak korzenie i skrzydła łączą się w jedno. Kilka dni później zadzwonił mój mąż. Musisz zobaczyć to, co znalazłem w starych dokumentach, powiedział z podekscytowaniem w głosie. Spotkaliśmy się w domu Antoniny. Otworzył stary album z dokumentami i zdjęciami. Wśród nich znalazł list, który nigdy nie został wysłany. Był to list od prababci Antoniny do jej matki, pełen żalu i nadziei, w którym wyrażała pragnienie, aby kobiety w rodzinie mogły żyć według własnych wyborów, nie pod dyktando oczekiwań. To jak klucz do naszych więzów, powiedział mój mąż. Wtedy zrozumiałam, że historia, którą znaliśmy, była tylko fragmentem prawdy. Prawdziwa siła tkwiła w tym, co nie zostało powiedziane, w odwadze, by przełamać milczenie. Tego wieczoru, kiedy Mila już spała, usiadłam przy oknie z zeszytem w dłoni i zaczęłam pisać. Pisywałam listy do niej, ale tym razem nie o lękach, a o wolności i miłości. O tym, że może wybrać własną drogę, bez strachu i bez poczucia winy. Patrzyłam na gwiazdy i myślałam, jak wiele jeszcze przed nami. O nas, o Milce, o rodzinie, która powoli uczy się żyć na nowo. Nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale wiem jedno, to my piszemy nasze historie. I nawet jeśli czasem musimy sięgnąć do korzeni, by zrozumieć, kim jesteśmy, to skrzydła dają nam wolność, by wznieść się ponad wszystko. Mila zasnęła spokojnie, a ja poczułam, że możemy już iść dalej, razem, bez lęku. I to jest nasz nowy początek.